Ludzie przyjeżdżają na festiwale po to, żeby spotykać się z innymi, dobrze się bawić, no i słuchać dobrej muzyki swoich ulubionych zespołów. My tym razem postanowiliśmy sprawdzić, jak wygląda codzienność i funkcjonowanie, poruszanie się osób niepełnosprawnych właśnie po tak dużych festiwalach jak Pol'and'Rock.
Ja jestem pierwszy raz na festiwalu w swoim życiu. Myślałam, że będzie gorzej. No i jeżeli osoby na wózkach wybierają się na festiwal, to jednak o jakiejś dostawce bym pomyślała. Jest wygodniej. No my tutaj mieliśmy na stanie, ale czy taka dostawka manualna, czy elektryczna, czy takie kółko jak E-Way, bo to się tak nazywa, bardzo ułatwia poruszanie się po nierównym terenie. Tutaj ta podwyższona platforma, jeżeli chodzi o koncert, jest super, ponieważ no, my będziemy widzieć więcej, no bo jeżeli osoba siedzi na wózku, to jednak mimo wszystko osoba stojąca zasłania z każdej strony. Wziąć pod uwagę to i to je dostosowane, które są niskie, które mają więcej miejsca, prysznice dostosowane z uchwytami, z krzesełkami. Zawsze je bliżej drogi gdzieś wziąć, żeby przez jakąś tam nierówną trawę nie trzeba było przejeżdżać. No i jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, wziąć coś, co te przednie kółka troszeczkę podniesie, będzie wtedy wygodniej po tej trawę jeździć. Krzesełko takie, że można na spokojnie przesiąść się i stabilnie się wykąpać. Plus tutaj są uchwyty, tak samo tutaj przy przesiadaniu się można, że tak powiem, się zaprzeć, żeby lepiej się przesiąść, bo nie każdy ma stabilizację brzucha, a to jest ważne. Tutaj jest punkt SOS, gdyby na przykład, nie wiem, ktoś zemdlał czy coś, to można nacisnąć i wtedy oni dostają znak, żeby przyjść i pomóc. Także tak. No i przestrzeń, przede wszystkim przestrzeń. Niskie lusterko, także tutaj jest wszystko w porządku.
Jest akcja.
Tak, jest akcent, approved, jak to się mówi.
Jeżeli chodzi o Woodstock, no to jestem tutaj siódmy raz. Także mega ułatwieniem są wszystkie platformy, przystosowane toalety w okolicach scen i tych ważnych punktach. Ale z takich minusów, no to jest teren, z którym no nic się nie da zrobić, tak tutaj trawa.
No dobra, czyli te przejeżdżanie między na przykład prysznicami po tej trawie to...
Takie rzeczy niezależne zupełnie.
Ludzie z niepełnosprawnościami chcą uczestniczyć w takich wydarzeniach, chcą być na imprezach, piknikach, meetingach, spotkaniach, festiwalach i coraz częściej to robią, bo mamy takie hasło w Fundacji Avalon: wystarczy zacząć, wystarczy zrobić pierwszy krok i dzisiaj w Polsce już w bardzo wielu miejscach faktycznie nie trzeba się martwić, trzeba zrobić ten pierwszy krok i nagle okazuje się, że ten świat jest dostosowany, ale zdarzają się również takie miejsca i takie wydarzenia, które dostosowane nie są, zwłaszcza mniejsze, takie, gdzie ta świadomość jeszcze się nie obudziła w jakimś tam momencie. My z Fundacją Avalon chcemy pokazywać ten festiwal jako pewien wzór do naśladowania, jako pewien standard, który Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy od lat tworzy i my jako Fundacja Avalon bardzo chcemy pomagać ten standard podnosić, jednocześnie pokazując, że osoby z niepełnosprawnościami są wśród nas.